Witam na kanale Retrownia. Jest to filmik konkursowy, także zgodnie z wczorajszą zapowiedzią pod tym filmikiem wpisujecie swoje komentarze, które będą brały udział w konkursie. Jeszcze raz tylko na szybko przypomnę, jakie są zasady. Aby wziąć udział w konkursie, musicie oczywiście subskrybować kanał yy, oraz napisać jakieś, yy, no dwa, trzy zdania, możecie pięć, yy, na temat jakiegoś swojego yy, wielkiego wrażenia, jaka, jakie wywołała na was jakaś gra. Może być to jakiś moment z gry, a może to być cała gra. Po prostu napiszcie, co zrobiło na was wrażenie i osoba, która otrzyma najwięcej łapek w górę, yy, weźmie udział po prostu yy, w rozdaniu nagród. Pierwsza osoba, która będzie miała najwięcej łapek, będzie miała pierwszeństwo wyboru spośród trzech nagród i grą jedną z nagród będzie gra, czyli Kirby Tilt and Tumble na Game Boya Colora, a do tego będą jeszcze koszulki, gdzieś tu Wam się pojawią, yy, lub ewentualnie kubeczki z podkładkami. Także dwie osoby wygrywają, pierwsza wybiera w pierwszej kolejności, druga musi wybrać tego, co zostało. I to by było chyba na tyle. Jeżeli jeszcze jakieś pytania macie, to yy, dawajcie znać. Aha, no i do kiedy trwa konkurs, to najważniejsze. Dzisiaj jest, już Wam mówię, dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty. Także umówmy się, że yy, równo o północy z piątego na szóstego października robię screena yy, na komentarzach i po prostu kto ma najwięcej łapek w górę, yy, z tym się kontaktuje. Drugie miejsce również się kontaktuje i po prostu ustalimy, co kto wybiera i co komu wysyłam. Oczywiście wysyłka jest po mojej stronie, tak jak i nagrody, także o to się nie musicie martwić. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w konkursie. No i tyle, no. Dobrej zabawy, dzięki za oglądanie. Cześć.